Szanowni Państwo, Michał Lubina się kłania i zapraszam na komentarz dla Nowej Konfederacji o incydentach na pograniczu Indii i Chin. piętnastego czerwca w Dolinie Galwan w Ladaku w, na pograniczu Indii i Chin doszło do, do najpoważniejszego od lat siedemdziesiątych incydentu pomiędzy Indiami a Chinami, w wyniku którego zginęło dwudziestu indyjskich żołnierzy oraz nieznana dokładnie liczba chińskich. W Indiach popularną, cytowaną liczbą jest trzydzieści dziewięć, ale nie zostało to potwierdzone przez stronę chińską. I ta, to, to starcie było niezwykle intrygujące z punktu widzenia estetycznego, dlatego że żołnierze indyjscy i chińscy bili się za pomocą pałek, tudzież pałek owiniętych drutem kolczastym. No i to starcie trwające no dość długo doprowadziło do śmierci właśnie ponad dwudziestu osób. Większość z nich zmarła z hipotermii, jak również z powodu tego, że, że pospadali ze zbocza i nie byli w stanie, nie był w stanie nikt im udzielić pomocy, no bo trwała bitwa. No i w efekcie ta, ta, tego typu starcie dwudziesto, mocarstw dwudziestego pierwszego wieku posiadających broń atomową, a tu na pograniczu na trzech tysiącach metrów biją się za pomocą pałek i drutu kolczastego. No to jest potwierdzenie w pewnym sensie, czy takie nie, nie, niesamowicie ironiczna, ironiczne potwierdzenie starej maksymy przypisywanej czy Einsteinowi, czy Mountbattenowi, że jak trzecia wojna światowa wybuchnie za pomocą broni atomowej, to czwarta za pomocą łuków i strzał. No to proszę, na pograniczu Indii i Chin w Himalajach obie strony już przeskoczyły ten etap i już weszły na etap walki w stylu czwartej wojny światowej. No i oczywiście estetyka tego starcia, no, przypomina to krzyżówkę Monty Pythona z ustawką kibiców na trzech tysiącach metrów, no jest, jest przeciekawa. To, tego typu starcia nazywają się w naukach politycznych, czy może w publicystyce politycznej starciem łysych o grzebień. Tak nazwano kiedyś wojnę Erytrei z Etiopią, ale oczywiście takich wojen kuriozalnych czy starć jest więcej. Moje dwie ulubione to jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty, starcie między Związkiem Radzieckim a Chinami o bagienną, bezludną wyspę Dżenbao, tudzież Damanską na Ussuri.
No i drugi przykład, czy wcześniejszy chronologicznie, to starcie Imperium Birmańskiego z Imperium Brytyjskim w dziewiętnastym wieku o bezludną, zainfekowaną śpiączkę wyspą Shapuri. No i jak pisał o tym przypadku birmańskim Kazimierz Dziewanowski, jakby ktoś pomyślał, że mała, zainfekowana śpiączką bezludna wyspa jest bez, bez znaczenia, ten nie rozumiałby, jak myślą mocarstwa. No, dla mocarstw nie może być małej, bezludnej, zainfekowanej śpiączką wyspy na końcu świata bez znaczenia. To jest niemożliwe. Dla mocarstw nie istnieją tego typu, tego typu, tego typu wyspy. No i oczywiście to jest jakby podstawowa kwestia, dlatego że, że w tym momencie to, że to było starcie na trzech tysiącach metrów przy pomocy pałek, drutu kolczastego i co tam jeszcze, to, to dokładnie to jest dekorum. Natomiast istotą jest oczywiście rywalizacja Indii i Chin. No i, i teraz zapraszam na pewne jakby spojrzenie głębiej, po, poza tą, tą taką kuriozalną, Monty Pythonowsko-kibicowską estetykę tegoż starcia. No i, i oczywiście możemy je na, na kilku płaszczyznach rozpatrywać. Ale po pierwsze, może i dobrze, że się bili tą, tymi pałkami i, i, i drutem kolczastym. Jest porozumienie pomiędzy, pomiędzy Indiami a Chinami, że patrole mają nie używać broni palnej. W efekcie, w efekcie no, pomyśleć, co by się stało, gdyby jednak używali tej broni palnej, więc może już lepiej niech się tłuką tymi pałkami, przynajmniej liczba zabitych będzie mniejsza. Więc, więc to tak na takim poziomie technicznym. Natomiast oczywiście, oczywiście dlaczego w ogóle w tym miejscu? Dlaczego na trzech tysiącach metrów, gdzie niewiele jest, gdzie w ogóle mało kto mieszka? No otóż ten problem nas odsyła do, no, do, do czegoś, co jest przekleństwem świata postkolonialnego, czyli kwestii granic. Czy to w Azji Wschodniej, czy w Azji Południowo-Wschodniej, czy w Azji Południowej, granice są problemem, dlatego że kwestia granic nałożyła na siebie jakby dwa porządki myślenia. Z jednej strony azjatycki, on też oczywiście nie jest jednorodny, ale, ale powiedzmy, że tutaj uprościmy, i z drugiej strony europejski. Otóż wcześniej w, w świecie indyjskim czy w świecie Azji Południowo-Wschodniej no nie było dokładnego określenia granic, raczej panował tak zwany system galaktyczny, zwany również szkatułkowym albo właśnie z indyjska mandalą, który zasadniczo polegał na tym, że, że rządziło się za pomocą pewnych kręgów, które rozszerzały się w zależności od siły danego królestwa. No i nachodziły na kręgi innych królestw, no i te pogranicza albo były podporządkowane obu, albo były w stanie lawirować. To generalnie bardzo elastyczny system, który został zniszczony tak naprawdę dopiero w czasach kolonialnych. W przypadku Chin była, była koncepcja Tianxia, czyli wszystkiego to, co, wszystkiego, co pod niebem. Tien to niebo, Xia to pod, więc, więc w koncepcji Tianxia jakby wszystko było, jakby Chiny są centrum świata i nie ma też dokładnych granic między nimi a resztą, no bo jakby siłą rzeczy one są centrum i jakby logicznie z punktu widzenia tego systemu każdy powinien chcieć być częścią Chin i, i w sumie to by było dla niego lepiej, więc, więc chociaż oczywiście administracyjnie później zaczęto to wprowadzać, natomiast, natomiast jakby ideowo sama koncepcja granic no nie była aż tak silnie zdefiniowana jak w Europie, no a potem przychodzą Europejczycy, mocarstwa kolonialne i narzucają granice według europejskiego myślenia, no i mamy problem. No i w przypadku Indii to jeszcze jest kolejna jakby warstwa problemu polegająca na tym, że, no, że to Brytyjczycy zjednoczyli Indie. No, wcześniej Indie były zjednoczone za Asioki, tak? No, nawet wielcy Mogołowie nie zjednoczyli całości Indii. No i, no i w efekcie Brytyjczycy zjednoczyli te Indie, no a jak się Indie zaczęły dekolonizować, to niektóre z tych obszarów miały szczęście, a inne nie. No, szczęście miał na przykład Nepal, który, który się zdekolonizował i został niepodległym państwem, ale już na przykład Ladakh tego szczęścia nie miał, dlatego że Ladakh to jest buddyjskie, buddyjska część, to on gdzieś było księstwo w Himalajach, które jest pod silnym wpływem Tybetu, aczkolwiek tybetańskie etnicznie nie jest, natomiast oczywiście jest, wyznaje buddyzm tybetański, ma piękne, piękne klasztory, polecam Państwu, jak się trochę uspokoi, zarówno sytuacja koronawirusowa, jeśli się uspokoi, jak również te, te napięcie na pograniczu indyjsko-chińskim, to bardzo polecam Ladakh, to jest piękne miejsce, te klasztory robią naprawdę niesamowite wrażenie, więc, więc pod silnym wpływem właśnie, właśnie Tybetu, ale czasami zależne od Tybetu, a czasami nie, no, zgodnie z tą logiką tego, tego elastycznego systemu. No i Ladakh został włączony za Brytyjczyków do, wcześniej przez Sikhów, tak, ale, ale Sikhów włączyli Brytyjczycy, no i w ten sposób stał się, stał się, stał się częścią Indii Brytyjskich. No i właśnie, no więc Ladakh za bardzo szczęścia nie miał, nie, nie jest dzisiaj niepodległym państwem, no taki Bhutan na przykład miał więcej szczęścia, a, a tak naprawdę aż tak się wiele różni, nie różni od, od, od tegoż Ladakhu. No także niektóre z tych, z tych królestw, księstw zyskały niepodległość, inne nie zyskały, w dużej mierze decydował przypadek, szczęście. No to trochę tak jak u nas w naszej części Europy, no Białoruś miała szczęście, mamy dzisiaj niepodległą Białoruś, a na przykład Ruś Czarna już nie, czy Ruś Czerwona. Także, także to w dużej mierze w, w podobnym, podobnym duchu. Tak? No i trzeba mieć trochę szczęścia w, w dziejach, żeby, żeby ta jednostka państwowa się, się wybroniła i przeszła przez, przez, przez koleje losu jako, jako niezależna czy, czy, czy w miarę niezależna jednostka. No więc wracając do, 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 do pogranicza Indii i Chin. Brytyjczycy rozrysowali mapę, na, na tej mapie zdemarkowali granice, no tylko tyle, że Chińczycy się z, tą, z, tą, z tym nie zgodzili. Ta brytyjska linia demarkacyjna to oczywiście linia McMahona, która zasadniczo, na której zasadniczo opiera się, przynajmniej w części jej, linia właściwej kontroli. To jest określenie z połowy lat pięćdziesiątych. Jak się Indie zdekolonizowały, to znowu ta dekolonizacja była dość chaotyczna, powstał Pakistan, doszło do konfliktu o Kaszmir, który był muzułmański, ale którego Maharadża wolał iść do Indii. No i, no i w efekcie, w efekcie była ta, ta dekolonizacja dość, dość chaotyczna. No i w latach pięćdziesiątych Chiny bardzo blisko współpracowały z Indiami, Indie to nawet uwierzyły, to całe gadanie o azjatyckości i tak dalej, te wszystkie pięć zasad pokojowego współistnienia i tak dalej. No a Chiny jednocześnie budowały swoją infrastrukturę po, po swojej stronie Himalajów, no i w efekcie zaczęły, zaczęły się domagać części terytoriów. Domagać się zaczęły, żeby było zabawnie, przynajmniej z polskiej perspektywy, że brzmi zabawnie, ale Chiny domagały się tego w imieniu Tybetu. No bo skoro z perspektywy chińskiej Tybet zawsze był chiński, no to logiczne, że wszystkie ziemie, które kiedyś należały do Tybetu, powinny teraz należeć no, nadal do Tybetu, tak? Czyli w tym momencie do chińskiego Tybetu. No i to doprowadziło do konfliktu z Indiami o granicę, konfliktu, który zakończył się wojną w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Indie dostały po głowie, to była wielka klęska, klęska, która zresztą była szokiem dla Jawaharlala Nehru, czyli dla przywódcy indyjskiego, który zresztą dwa lata później zmarł, nikt już nie doszedł do siebie po tej, po tej klęsce. No i Chińczycy zabrali obszar, który się nazywa Aksai Chin. No i znowu jest, mówi się, że to historycznie część Ladakhu, ale to znowu niejednoznaczne to jest mocno, dlatego że, że, te, że te obszary, to, to nakładanie europejskich koncepcji, co do kogo należało w czasach przedkolonialnych, to jest naprawdę dość karkołomne zajęcie i, i w dużej mierze przypomina takie rysowanie historii, czy analizowanie historii przez pryzmat współczesnych koncepcji, co się zawsze źle kończy. Więc, więc od tego sześćdziesiątego drugiego roku mamy, mamy, mamy wyraźną przewagę Chin, a jeszcze, żeby była jasność, to tego Aksai Chin na rzecz Chin zrzekł się Pakistan, którego nikt nie kontrolował tego w żaden sposób. To było bardzo takie inteligentne zagranie, zrzekli się czegoś, czego nie mają. Więc, więc, więc to był, to był taki ładny przykład tych, tych trudnych relacji w trójkącie Indie, Pakistan, Chiny. No i to oczywiście doprowadziło do sytuacji, w której ta linia aktualna, czy linia właściwej kontroli pomiędzy Indiami a Chinami, to nie jest formalnie granica, bo oni jej nie, nie uznają formalnie, no tylko właśnie jest to linia demarkacyjna i ona oczywiście jest, jest patrolowana przez obie strony, ale ona sama też nie jest dokładnie oznaczona, ona przebiega zresztą przez trudny teren, tam jest, tam jest no przynajmniej w niektórych miejscach trzy tysiące metrów, czasami wyżej, tam jest pusto zasadniczo, teraz oczywiście jest więcej żołnierzy, bo są, bo są obozowiska, natomiast, natomiast zasadniczo jest to obszar, który, który jest słabo zamieszkały. Ladakh też nie jest jakoś nadzwyczajnie zamieszkały, Leh, czyli w, jego stolica może trochę, natomiast tak poza tym no to jest pustka, krajobraz księżycowy i co pewien czas jakieś klasztory. To oczywiście pięknie wygląda turystycznie, natomiast, natomiast no nie jest to jakiś obszar, który byłby najbardziej przyjazny na ziemi, no podobnie zresztą jak Tybet, więc, więc, no więc ten, ten obszar właśnie i ta, ta linia nie przebiega przez wiele miejsc, które nie są dokładnie wyznaczone. No i to oczywiście powoduje interpretację ze strony obu, obu tych państw, co należy do nich. I żeby była jasność, Chiny w tej kwestii mają wyraźną przewagę, dlatego że ich przewaga infrastrukturalna po ich stronie granicy, czy po ich stronie tej linii właściwej kontroli, no jest wyraźna. Tam Chiny mają zdecydowanie silniejszy, silniejszy jakby wojskowo są tam silniejsze, zbudowały większość infrastruktury. Indie starają się gonić to. Starają się nie tyle wyrównać do Chin, bo i tak są dużo słabsze, no ale przynajmniej zmniejszyć ten, ten, ten dystans. No i, no i w tym momencie jakby w tej, w tej części pogranicza indyjsko-chińskiego mamy dwie najważniejsze, dwa najważniejsze miejsca strategicznie rzecz ujmując. Pierwszym jest Dolina Galwan, a, a drugim jest jezioro Pangong. I teraz w, w, na przełomie maja i czerwca doszło do incydentu nad jeziorem Pangong, które prawdopodobnie wygrali Chińczycy. No i od tego momentu trwa deeskalacja. Deeskalacja, która nagle zakończyła się w tym piętnastego czerwca no, poważną eskalacją, czyli bitwą na te pałki i drut kolczasty między żołnierzami indyjskimi i chińskimi. I zasadniczo są, są dwie główne interpretacje mówiące, dlaczego tak się stało. Otóż jest interpretacja racjonalna i irracjonalna. No, zacznę od racjonalnej. No, zgodnie z racjonalną Indie rozbudowywały drogę z Darbuk przez Siok do Daulat Bet Oldi. No i tam, tam na, w tym, tamże w tym Daulat mamy lotnisko wojskowe, które, które powoduje, że, że no, postawa, znaczy stanowisko Indii, czy siły Indii w tym obszarze zasadniczo wzmacnia. No więc Chiny, chcąc nie dopuścić do tego wzmocnienia, dokonały ataku, dzięki temu, dzięki temu chwilowo wybiły Indusów z budowy tej drogi. To jest racjonalna interpretacja, tylko że ona nie jest, no, nie jest aż tak przekonująca. No, głównie dlatego, że jakby ta infrastruktura indyjska po stronie, po indyjskiej stronie tej, tej linii właściwej kontroli tak jest dużo słabsza. Jakby, czy by Indie zbudowały tą drogę, czy nie, to i tak Chińczycy mają przewagę militarną, więc, więc okej, jakby nie, nie chciały, żeby ta przewaga się zniwelowała, no ale, ale dalej takie nerwowe zagranie w przypadku no jednak rozpisanego na dłuższy, na dłuższy czas procesu, jakim jest budowa drogi czy ten, no to jest jednak, jednak ciekawe, więc to, ale nie, nie można tego oczywiście odrzucać. Natomiast no, bardziej do mnie przemawia ta druga wersja, a mianowicie irracjonalna, że tak na dobrą sprawę, jak patrzymy na tego typu działania, to mamy, mamy tutaj w, w, z tyłu głowy te relacje państwowe, wielką politykę, tu Pekin, Delhi i tak dalej, no ale jak zejdziemy niżej na poziom, no to mamy poziom dowódców i poziom żołnierzy. I teraz ci żołnierze tam w tych Himalajach mają swoje rozgrywki, no bo raz wygrywają Indusi, raz wygrywają Chińczycy, to powoduje pewną pamięć instytucjonalną, emocjonalną tych żołnierzy, którzy oczywiście chcą oddać tym swoim przeciwnikom za poprzednie starcie, no to znowu ta logika kibicowska taka, no tam nam włoili, to my im z kolei tu oddamy. No i to powoduje takie, takie ambicjonalne zagrania, które niekoniecznie są, niekoniecznie są zgodne z linią Pekinu czy, czy Delhi, no ale to powoduje też incydenty oddolne, na które później dopiero muszą reagować, reagować politycy w, w Delhi czy, czy w Pekinie. Więc, więc ta nieirracjonalna argumentacja czy interpretacja mówi, że właśnie doszło do, do takiego w sumie oddolnego wybuchu walk między żołnierzami. No coś tam poszło, zaczęli się, zaczęli się bić, to się wymknęło spod kontroli, no bo doszło już do porządnej bitwy, dwadzieścia osób, śmierć dwudziestu osób, a ponad, no bo przecież to nie jest tak, że tylko Indusi ginęli, no to jest jednak duża liczba, zważywszy na to, że się bili na pałki. Także, także, także to i to doprowadziło później do, do dalszej eskalacji. No i ta eskalacja, natomiast nie, to jest tylko moja interpretacja, skłaniam się raczej ku tej nie, nieracjonalnej wersji. Jakby Państwo mieli ochotę na więcej, bardziej dokładne omówienie tych spraw, to zapraszam do dwóch analiz. Jednej to Krzysztofa Iwanka z, z Zakładu Badań Azji Akademii Sztuki Wojennej, jest dostępny online, a drugi Michała Bogusza z Ośrodka Studiów Wschodnich. Także tam to jest dokładnie rozpisane. No, no i, no i co, do czegoś, do, do czegoż ta eskalacja doprowadziła? Otóż postawiła rząd Modiego w trudnej sytuacji, dlatego że no wszystko wskazuje na to, że tą bijatykę Monty Pythonowsko-kibicowską wygrały jednak Chiny. No to nie był Bhutan w dwa tysiące siedemnastym roku, w którym wydaje się, że wygrały Indie. Więc, więc tym razem wygrały Chiny, to doprowadziło do ogromnego wzburzenia w Indiach, tam palono rzeczy chińskie, palono portrety Xi Jinpinga, także, także bardzo taka emocjonalna reakcja indyjskiego społeczeństwa. No i co gorsza, jakby rząd Modiego był o tyle w trudnej sytuacji, że to jest rząd, który raczej stawia na asertywną politykę zagraniczną, na dość twarde zagrania. No, rok temu zbombardowano pogranicze z Pakistanem, po pakistańskiej stronie oczywiście, więc to co prawda było przed wyborami, to miało służyć zwycięstwu w wyborach, no i osiągnięto ten cel, natomiast, natomiast no to są jednak dość już ryzykanckie zagrania. No i jednocześnie, no więc tak, no rząd Modiego stanął przed koniecznością odpowiedzi, no skoro jesteśmy tacy silni, potężni, no to, no to a tu nam nagle Chińczycy dali łupnia na trzech tysiącach metrów, no straszne. Więc w tym momencie rząd Modiego musiał w jakiś sposób odpowiedzieć. Co gorsza, stał się dość osamotniony, dlatego że dyplomatycznie większość sąsiadów milczała, nie, nie poparła Indii. Indie zostały oczywiście poparte przez Zachód, natomiast no nie przez sąsiadów. W efekcie rząd Modiego był w trudnej sytuacji, dlatego że tak, rząd Modiego, czy w ogóle Indie są gospodarczo słabsze od Chin, są wojskowo słabsze od Chin i są politycznie słabsze od Chin. No więc w tym momencie mamy sytuację, w której rząd, rząd indyjski no musi oddać silniejszemu przeciwnikowi. Już nie mówię o tym, że oba mają broń atomową, bo to oczywiście powoduje jeszcze większe, jeszcze większe problemy, jeszcze trudniej odpowiadać w takiej sytuacji. No ale trzeba przyznać, że rząd Modiego, który, który ma oczywiście swoje za uszami, ten rząd jest mocno kontrowersyjny, natomiast odpowiedział w sposób błyskotliwy. Dwa dni temu, w momencie jak nagrywam tą, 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 ten komentarz, dwa dni wcześniej, rząd Modiego zablokował chińskie, kilkanaście chińskich aplikacji, w tym TikToka, WeChata, czy Weibo, czy Q Q. No i to doprowadziło do, do sytuacji, w której jest to naprawdę znakomita odpowiedź, ponieważ to jest odpowiedź, która zaboli Chińczyków, a jednocześnie jest ona na, na tyle, na tyle, no nie, jakby ona jest na tyle silna, żeby zabolała Chińczyków i żeby uspokoiła społeczeństwo indyjskie, że oddaliśmy, tak jest, dobrze, tak? A jednocześnie no, ona jakby powoduje szansę na zakończenie tej eskalacji. Dlatego, że prawda jest taka, że na poziomie państwowym ani Delhi, ani Pekin tak naprawdę nie chce eskalacji.
Tam toczyły się rozmowy w międzyczasie o tym, żeby zakończyć ten, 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 ten spór. Oczywiście jakby, zde, zde, jakby do, porozumieć się co do granicy na pewno się nie porozumieją, ale żeby chociaż ta temperatura sporu, ta temperatura sporu trochę siadła. No i, i wydaje się, że to działanie rządu Modiego jest, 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 jest tutaj bardzo dobrym, bardzo dobrą odpowiedzią, bo jest na tyle bolesne dla, dla Chin, żeby to odczuły, ale jednocześnie, a jednocześnie daje szansę na to, że, żeby, żeby się sytuacja trochę uspokoiła, no bo w niczyim interesie nie jest, jest, nie jest dalsze eskalowanie. No ale zobaczymy, jak Chiny na to odpowiedzą. Ta ich asertywna polityka ostatnimi czasy raczej jest prowadzona z, pod znaku oko za oko, więc, więc, więc zobaczymy. Na razie wyraziły głębokie, głębokie zaniepokojenie tym, tym działaniem, no ale zobaczymy, sytuacja jest dynamiczna. Na pewno, na pewno żadna ze stron nie chce poważnego konfliktu, no ale jednocześnie, jednocześnie tego typu rzeczy wymykają się czasem spod kontroli i, i kończą źle, więc miejmy nadzieję, że tym razem, że było to tylko i wyłącznie właśnie starcie w stylu kibiców na trzech tysiącach metrów i że nie przeistoczy się to w kolejną wojnę łysych o grzebień. Dziękuję serdecznie.